Szukacie kamery do monitoringu do waszego inteligentnego domu? Jeśli tak, to ten model od firmy Aqara może Wam się spodobać ze względu na to, że mamy tutaj model G5 Pro, który oferuje nie tylko świetną jakość wykonania, która idealnie sprawdzi się w warunkach zewnętrznych, bo jest to model odporny na przykład na deszcz, ale również oferuje naprawdę bardzo dobrą jakość obrazu, zarówno w dzień, jak i w nocy. Mógłbym powiedzieć nawet zwłaszcza w nocy, bo tutaj ta jakość jest naprawdę imponująca. Dodatkowo jest to sprzęt, który wspiera kilka standardów, w tym Zigbee, Thread i Matter. W związku z tym idealnie nada się nie tylko do domu opartego o Apple HomeKit, ale m.in. o systemy innych producentów, takich jak choćby Google. Także jeśli szukacie sprzętu do waszego inteligentnego domu i jesteście w stanie zapłacić około 500 do 600 zł, to myślę, że ten sprzęt może Wam się spodobać. Mnie naprawdę jego jakość zaskoczyła. Jeśli chodzi o samą konstrukcję tej kamery, ona jest naprawdę bardzo dobrze wykonana. Już nawet nie mówię o kwestii designu, czy tego, że mamy tutaj użyte wysokiej jakości materiały, ale przede wszystkim to, że kamera ta wspiera certyfikat IP65, więc idealnie sprawdzi się na dworze w momencie, w którym również będzie padał deszcz, czy na przykład będzie śnieg za oknem. Nie ma z tym żadnego problemu, przetestowałem to, więc spokojnie możecie sobie właśnie taką kamerę zamontować gdzieś pod sufitką, na parapecie. Jesteście w stanie przymocować ją na gwinty, w zasadzie na śruby, one są w zestawie, lub na przykład przykleić za pomocą specjalnej taśmy właśnie do jakiejś płaskiej powierzchni, no albo po prostu gdzieś położyć, aby ona nie spadła, no bo ułożenie tutaj będzie naprawdę dowolne, dzięki temu również, że możecie sobie dostosować kąt czy wysokość położenia samej tej kamery, także w różnych przestrzeniach czy na różnych powierzchniach jesteście w stanie ją po prostu zamontować. Sama konfiguracja jest banalnie prosta, bo wystarczy sobie odpalić, pobrać aplikację Aqary, która jest dosyć rozbudowana, ma fajne funkcje, choć nie jest idealnie przetłumaczona, ale do tego sobie później wrócimy. Następnie jesteście w stanie właśnie dodać ją do waszego inteligentnego domu. Ja to zrobiłem w oparciu o Apple HomeKit, nie ma z tym żadnego problemu. Tak jak Wam mówiłem, ta kamera jest jednocześnie hubem, bo pełni właśnie w tym samym momencie funkcję bramki Zigbee 3.0, kontrolera Matter oraz routera Thread, dzięki czemu jesteście w stanie właśnie działać z wieloma tak naprawdę ekosystemami. Tak jak Wam mówiłem, u mnie to działa w oparciu o Apple HomeKit, ale nie ma żadnego problemu, żeby również działać w oparciu o Google Home, Amazon Alexa, Samsung SmartThings czy na przykład Home Assistant. Co więcej, jest też dowolność, jeśli chodzi o podłączenie tej kamery. Ja akurat otrzymałem do testów model wyposażony w Wi-Fi, no i trzeba go skonfigurować właśnie w oparciu o tą bezprzewodową sieć i też tym samym musicie podłączyć się przewodowo za pomocą USB typu C z zasilaniem właśnie tej kamery, ale teoretycznie możecie sobie wziąć wersję, która działa w oparciu o kabel Ethernet, który również dzięki użyciu odpowiedniego switcha może dostarczać po prostu prąd do samej tej kamery, no i wtedy nie musicie mieć drugiego zasilania, co też dla wielu osób może być wygodne, zwłaszcza jeśli montujecie gdzieś przy domu i jesteście w stanie poprowadzić odpowiednie przewody. Sama kamera oferuje też wysoką jakość samych nagrań, ale też szeroki kąt tych nagrań, bo ten kąt widzenia wynosi tu aż 133 stopnie. Sama matryca ma tutaj 4 megapiksele, jest ona typu 1.1.8 z przysłoną 1.0, dzięki czemu ta jakość, no i sama jasność stoi tutaj naprawdę bardzo wysokim poziomie. Testowałem tę kamerę w różnych warunkach, zarówno w różnych miejscach, jak i o różnej porze dnia, także w nocy. No i naprawdę tutaj jesteście w stanie bardzo dużo zauważyć. Tak naprawdę, jeśli szukacie właśnie sprzętu do monitoringu, no to kluczowe będzie to, jak ona również sobie radzi w tych gorszych warunkach oświetleniowych, no a ta radzi sobie bardzo dobrze. Sama rozdzielczość tutaj wynosi 2688 na 1520, w związku z tym można powiedzieć, że jest przyzwoicie, jeśli chodzi o takie kamery zewnętrzne, chociaż na rynku znajdziecie kamery, które będą oferowały jeszcze wyższą jakość, ale ja osobiście do tej jakości nie mogę mieć żadnych zastrzeżeń, bo wszystko naprawdę bardzo dobrze widać. Tak jak Wam mówiłem, szczególnie też w nocy ten obraz jest dodatkowo podkręcany i jest naprawdę jasny, dzięki czemu będziecie w stanie rozpoznać nawet konkretną osobę, która ewentualnie kręciłaby Wam się koło domu. Co więcej, jak mówimy o kręceniu się, to sama kamera oczywiście ma funkcje związane z AI i wykrywaniem różnych obiektów, począwszy od wykrywania twarzy, różnych osób, samochodów, które mogą przejeżdżać, też pilnowania paczki, przesyłki, którą kurier Wam przywiózł i na przykład postawił pod drzwiami, bo akurat Was nie było. Natomiast nawet na tym się nie kończy, bo jak mówimy o tych nagraniach nocnych, no to z pomocą również może Wam przyjść specjalna lampa, która jest tutaj na wyposażeniu. Świeci ona naprawdę mocno, z poziomu aplikacji możecie sobie tym strumieniem też sterować, zwiększać go, zmniejszać, tak abyście po prostu mieli to pod kontrolą, aby też ewentualnie zbyt mocno po prostu czegoś nie oświetlać. Dodatkowo z tyłu tej kamery mamy też głośnik o wartości 100 dB, który może w skrajnych sytuacjach pełnić rolę syreny alarmowej, tak aby ewentualnie powiadomić sąsiadów, że coś się z waszym domem dzieje, że ktoś koło niego się kręci. Możecie to sami oczywiście wyzwolić, albo w momencie, w którym instalujecie taką kamerę na przykład przed waszymi wejściowymi drzwiami, to możecie z kimś prowadzić rozmowę, bo oczywiście mamy tutaj możliwą funkcję dwukierunkowej komunikacji w oparciu o mikrofon i też właśnie głośnik, który jest na wyposażeniu tej kamery, a z drugiej strony wy rozmawiacie poprzez aplikację Aqary, którą macie na swoim telefonie. Także reasumując, jeśli chodzi o te nagrania, wydaje się, że jest to bardzo ważne, no to sama ta kamera oferuje naprawdę wysoką jakość tych nagrań. Nie jest to co prawda 4K, na rynku znajdziecie również takie kamery, no ale raczej nie w tej cenie, trzeba będzie za nie zapłacić więcej, a ja uważam, że przy tej jakości, która jest większa chociażby od samego Full HD i naprawdę wysokiej jasności tych nagrań, samej jakości oferowanych kolorów, no bo tutaj ta kamera koduje tak naprawdę ten obraz w standardzie H264 lub 265, Dzięki czemu można też kompresować ten materiał i nie zabierać na przykład tyle miejsca w chmurze, no bo również oczywiście macie możliwość korzystania z subskrypcji i odpalenia sobie tego, aby wszystkie nagrania lądowały właśnie tam. Choć oczywiście jest to opcjonalne, nie musicie tego tak naprawdę nagrywać i możecie po prostu na bieżąco sobie streamować jedynie ten obraz. Niemniej sama kamera jest oczywiście też wyposażona w pamięć na poziomie 32 GB, dzięki czemu mogą się na niej bezpośrednio również zapisywać same nagrania, natomiast nie jest ta pamięć zwiększalna, bo po prostu nie ma tutaj żadnego slotu na przykład na kartę microSD. Także pod kątem jakości nagrań uważam, że jest naprawdę bardzo dobrze. Zresztą sami możecie to ocenić i myślę, że tutaj wasz werdykt, wasza opinia będzie po prostu podobna. Natomiast ja chcę zwrócić uwagę chociażby na kwestię samej detekcji, bo jak sobie testowałem to, to działało to naprawdę nieźle, nie tylko w oparciu właśnie o jakiś samochód czy o człowieka, który podchodzi, ale też o niewykrywanie na przykład jakichś małych ptaków czy jakichś owadów, które mogą pojawić się przed samą kamerą, no bo nie trzeba ukrywać, że przy na przykład tańszych kamerach, które nie mają aż tak rozbudowanej tej funkcji detekcji, wystarczy, że na przykład jakiś owad przeleci i od razu dostajecie powiadomienie, że coś się pojawiło na tym ekranie. Tutaj nie ma z tym problemu, bo ta kamera generalnie ma wykrywać już konkretne jakby obiekty, pojazdy, osoby, czy też ewentualnie monitorować tą paczkę. Ale dodatkowo oprócz samego rozpoznawania konkretnych obrazów, czy też postaci, mamy rozpoznawanie nietypowych dźwięków, więc jeśli na przykład zostawiacie sobie taką kamerę w domu i ma ona służyć jako niania, a tak się też może zdarzyć, to jesteście w stanie wykrywać na przykład płacz dziecka, dźwięk alarmu, czy na przykład szczekanie psa i w ten sposób właśnie sobie zdalnie monitorować, czy coś z waszymi bliskimi, tudzież z waszym zwierzątkiem, które zostawiliście w domu, po prostu się nie dzieje. Choć warto zauważyć, że pewne funkcje, te zaawansowane funkcje detekcji w samej aplikacji Aqary będą wymagać subskrypcji Aqara HomeGuard, przez co gdybyście jej nie wykupili, to nie będziecie w stanie ciągiem nagrywać danego obrazu wykrytą daną osobą, bo w darmowej wersji jest taka opcja, ale co 3 minuty, także będzie tutaj musiał być zachowany po prostu większy odstęp, no albo będziecie musieli się zdecydować na tą płatną subskrypcję, ale sama ta subskrypcja oferuje też dodatkowe funkcje związane chociażby z oznaczaniem danych fragmentów, tagowaniem i natomiast myślę, że dla wielu osób może być to zbyteczne, bardziej się to nada do profesjonalnego wykorzystywania na przykład przy monitoringu jakiejś firmy czy też sklepu, aniżeli stricte domu. Jeśli chodzi o samą aplikację, tak jak Wam mówiłem, ona jest dosyć zaawansowana, oferuje bardzo dużo opcji, możliwości personalizacji, włączania czy wyłączania poszczególnych ustawień, natomiast warto zauważyć, że nie wszystko jest idealnie przetłumaczone. Tutaj wydaje mi się, że firma Aqara mogłaby jakimś update'em to po prostu naprawić, natomiast jeśli chodzi o samą funkcjonalność, tutaj akurat żadnych zastrzeżeń nie mam, aplikacja się nie ścina, działa bardzo dobrze i wszystko w czasie rzeczywistym można sobie zmieniać na samej tej kamerze bez praktycznie większego opóźnienia. Całość komunikacji działa w oparciu o 2,4 lub 5 GHz, dodatkowo mamy oczywiście tutaj Bluetooth, ale tak jak Wam mówiłem, jedną z najważniejszych rzeczy jest również to, że ta kamera może równocześnie pełnić funkcję huba Zigbee, dzięki czemu możecie sobie do niej po prostu podłączyć różne czujniki czy inne jakieś sensory, które są na przykład od Aqary, ale z drugiej strony, gdybyście na przykład używali tak jak ja właśnie podczas testów Apple HomeKit, to jednocześnie właśnie ta kamera będzie też zwiększać pokrycie waszego sygnału, no bo tak naprawdę może ona pełnić rolę taką jak pełni HomePod czy na przykład Apple TV, dzięki czemu mamy tutaj możliwość rozszerzenia sobie zasięgu czy funkcjonowania właśnie naszej sieci Thread. No i tutaj jeśli byście korzystali też z Apple HomeKit, no to oczywiście mając iCloud Plus macie możliwość automatycznie przechowywania tych wszystkich nagrań właśnie w chmurze, dzięki czemu nie musicie korzystać z na przykład dodatkowej subskrypcji, aby mieć to online tam zapisywane, tylko po prostu przez 10 dni na chmurze Apple takie nagrania tam będą kolekcjonowane. Co więcej, to naprawdę bardzo dobrze działa w systemie Apple HomeKit, dzięki czemu możecie sobie nie tylko właśnie przechowywać ten obraz, ale również strumieniować, czy po prostu bezpośrednio prowadzić komunikację w oparciu o mikrofon i ten wbudowany głośnik i tak naprawdę nawet teoretycznie nie musicie korzystać z tej aplikacji Aqara, tylko wszystko możecie robić w obrębie aplikacji HomeKit, a to się po prostu też często nie zdarza i moim zdaniem dlatego ta kamera jest jedną z ciekawszych, może nawet najciekawszą, jeśli chodzi o warunki zewnętrzne dostępnych na rynku. No a sama cena też nie jest bardzo wysoka, ze względu na to, że tutaj w okolicy 500-600 zł można już ją kupić. Także patrząc na całokształt, to, że oferuje ona konstrukcję odporną na deszcz, z drugiej strony bardzo dobrą jakość, 4-megapikselowa matryca z przysłoną 1.0, z szerokim kątem widzenia i naprawdę wysoką jakością samych nagrań w nocy, to powoduje, że to może być dla wielu z Was bardzo dobry wybór do Waszego domu, czy na przykład sklepu, firmy, którą chcecie monitorować. Także propozycja ta wydaje mi się naprawdę bardzo dobra. Ja jestem mega zadowolony z tych testów. Rzadko zdarza się, żeby kamera oferowała tak wysoką jakość wykonania, jak i samych nagrań. Jeśli będziecie nią zainteresowani, to link do niej oczywiście macie na dole, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!